Siema, z tej strony Blure, witam Cię na kanale. Dzisiaj jestem na stronce C S G O Cases. Jeżeli oglądasz mnie regularnie, to będziesz znał tą stronkę. Jeżeli nie, to zapraszam Cię do tego odcinka oraz zachęcam do nadrobienia zaległości z poprzednich, a zwłaszcza do tego ostatniego z tej stronki, ponieważ tam padła w ogóle rekordowa wygrana. Nie będę więcej spoilerował, zobacz sobie sam, nie powiem ile. Tak, na stronce jest bardzo dużo budżetu właśnie dzięki temu. Także pokręcimy sobie, zobaczymy, co tutaj się uda dostać. Kod promocyjny macie tutaj w prawym górnym rogu, jak i również będzie w opisie, za który dostajecie cztery złote, cztery jedenaście około. Tak, i dzięki temu możecie otworzyć sobie na przykład jakąś skrzynkę, na przykład słoneczną. Zobaczmy sobie tutaj przy pięciu użytkownikach potencjalnych, ile byście byli w stanie wyciągnąć. Czy ktokolwiek byłby na plus, wiadomo, to jest tylko i wyłącznie kwestia szczęścia. No, jedna osoba już by wyciągnęła osiem złotych, inna niecałe sześć, a trzy. To i tak statystycznie nie jest w sumie źle. Dobra, mogę tam to sprzedać. Przypadkowo zapomniałem skasować, znaczy sprzedać. Mm. O, tu jest w ogóle jakiś fajny skin. Za pięć złotych. Ok. Zobaczmy sobie, jak można pomnożyć ten kapitał. No nie, tutaj raczej nie będzie. A, raczej nie będzie. Dobra, z pięciu złotych mam osiemnaście, czyli załóżmy, tamten ktoś, to byłeś ty, wpisałeś kod promocyjny, było tam pięć ileś w tym jednym, w przypadku nie wiem tego osiem. No i z tego pięciu już jest osiemnaście. Także pięknie. A żeby mu zapłacić skina, trzeba bodajże za cztery coś złotego doładować konto. Więc technicznie nawet po wpisaniu kodu promocyjnego plus doładowaniu masz osiem złotych, także zobacz, już z tego masz osiemnaście plus jeszcze z trzy złote na jakąś inną skrzynkę. Na przykład, no nie wiem, niech będzie dobra ta. Ta jest fajna. I zobaczymy, czy też tak siądzie. Tutaj nie mam pojęcia, tu już chyba, chyba nie, aczkolwiek no różnie bywa. No dobra, tu jest na zero, załóżmy. To zobaczmy jeszcze raz. Choć nawet jakby nie patrzeć, z ośmiu złotych osiemnaście, czyli dyszka do przodu by była. Tu w ogóle jakaś, jakiś nóż się przewija. No nie, tu już ewidentnie nie chcę dać. Zaraz się sprawdzi, czy coś tu jeszcze można więcej. No na takich na pewno by coś się ugrało. Jak widzicie, to jest kwestia raz więcej szczęścia, raz mniej. Dobra, zobaczmy, czy przy pięciu w ogóle coś tu można dostać za szesnaście złotych. Załóżmy, sprzedaliśmy tamtego skina i czy pomnożymy kapitał?
No, ciekawe ile ten kosztuje, P, P dwa tysiące. piętnaście, dobra, czyli mamy dwadzieścia złotych. Załóżmy, sprzedajemy i możemy wziąć sobie jakaś, jakąś skrzynkę, nie wiem, za... No dobra, jeszcze raz tą słoneczną. Akurat dwadzieścia złotych. Aż nie przegramy tego, to zobaczymy, czy da się to jakoś pomnożyć. No chyba już właśnie skończyło się mnożenie. No jest jedenaście. Jest jedenaście, no to za dwanaście kupujemy, żeby tak mniej więcej się pokrywało. No i jak było fajnie na plusie, tak jest fajnie na minus. osiem czterdzieści, czyli znowu teraz dwie skrzynki. Chyba że trafi się coś wyjątkowego. No nie wiem, jak ta snajperka w sumie, czy troszeczkę nie odratuje sytuacji. Aha. Naprawdę? Fioletowy jest dużo tańszy jak tamten, czyli okej. Było fajnie, skończyło się. Ja idę tutaj na poufną od razu razy pięć. Mamy kapitał do gry. Zobacz, czy co mi uda się wygrać. W sumie ten kałaszek byłby ciekawy. Chyba jeszcze raz otworzę, ze względu na tamten kałaszek. osiemdziesiąt dwa złote. Okej, ładnie, to jest fajny skin. Dobra, te sprzedaję, a ten zostawię jeden. Czyli minimalny plusik przy łącznie wszystkich pięciu skrzynkach. Ale okej, zawsze plusik, więc nie narzekam. Tu jest na zero, siedemdziesiąt jeden. Tak, dokładnie na zero. Także lecimy dalej. Hmm. Plan na dzisiaj. Chyba nie mam jakiegoś tutaj ile wydać. No tu już bardzo dużo zabrała, więc idę stąd. Tajny sobie otworzę. Dobra, jeden złoty strzał. Wyciągamy z tego, nie wiem, dwie stówki i lecimy dalej. Hmm, czyli nie tym razem. dwanaście, także jeszcze sporo zabrała przy okazji. Dobra, sto trzydzieści trzy damy jeszcze szansę, żeby się odbić. Tym razem już musi siąść, musi. No tu myślę, żeby tu by siadło. A tak, no nie, no strasznie pozabierała. Więc technicznie rzecz biorąc nie pokazało się z dobrej strony. Tutaj mamy jakie jeszcze skrzyneczki złota dwójka. czterysta dziesięć złotych za pięć skrzynek. Mogę sobie pozwolić na to. No nie no, gdyby tutaj bajonecik siadł, to na pewno. Ale to jest tetraku, zobaczcie. Digielek. czterysta dziesięć mówiłem, także... Dobra. To zostawiam, bo tutaj mamy w StatTraku i tu w StatTraku. Fajnie oddała. Fajnie, fajnie, bardzo mi się spodobało. Także jeszcze raz, Asimov. Nie, ale ciekawe ten Glock ile kosztuje.
Oh, okej, jak dała fajnie, tak teraz wszystko zabrała. Do trzech razy sztuka. A w tym wypadku nawet i do piętnastu. Jeżeli liczyć pojedyncze skrzynki. Znowu ten digielek, aczkolwiek jeżeli nie StatTraku... <clears throat> Dobra, na zero. Czyli można jeszcze raz się pokusić. Tamte wychodziły na zero. No nie, no delikatnie do bajonecika zabrakło. Tu znowu zabrała dużo, dużo. No nic, trzeba próbować dalej. Może teraz się uda. No digielek jest jeden, tu jest suwenir jakiś za... Co? To nie jest w StatTraku, ale zobaczcie to. tysiąc czterysta złotych, suwenir, dig, digiel. Nawet nie wiedziałem, że taki istnieje. Ze skrzynki za pięć skrzynek za czterysta. Także sztuka wychodzi, zaraz wam powiem, czekajcie, bo jestem tak w szoku. Jedna kosztowała osiemdziesiąt dwa, a tysiąc czterysta. Wow. Wow. Aż zobaczę, ile mam tutaj w tym. dwa tysiące sześćset. Eee, no to jestem zdecydowanie już do przodu o jakiś... Jakiś tysiak. Bo jakoś miałem siedemdziesiąt i pół, siedemdziesiąt sześć, coś takiego. Na koncie. Nie, no to jest przeginka, no. Czekajcie, to była ta. Aż tak mi się spodobała, że jeszcze bym otworzył raz. Bo już teraz, od, nawet jak teraz mi zabierze, to jestem już na takim plusie. No i właśnie zabrała. Ale nie, zobaczcie, nie tak dużo wcale. Trzy dyszki. Przy tym ile mogła zabrać, to nie jest naprawdę źle. Tu już zależy... Dobra, tu już ogromnie zabrała stówka. Okej, na razie sobie lecę, nie ma co tam się przejmować. Jak widzicie, taki jeden złoty strzał może bardzo mocno odbić. Ale tu już widzę znowu, że zabrała mocno, także już nie chcę oddawać. Superman. Hmm. Hyper. Dobra, to Diablo mnie kusi. Czekajcie, zobaczmy z jednej co leci. Nie będę sprawdzał na początku, co na dole są za skiny możliwe do wygrania. Bullet Train. Niestety nie, nie chcę tego. osiemdziesiąt siedem, także zabrała mocno. Mhm. Czyli tak w sumie pojedynczo otworzę chyba łącznie ze trzy skrzynki. Bo wydaje mi się, że tutaj nawet nie ma jakichś tur... Znaczy te na pewno są drogie skiny. Ale nie widzę w tym aż takiego potencjału jak w przypadku tamtych. Hyper Bestia M cztery. M cztery pokaż. sześćdziesiąt osiem, dobra. Także tamto na pewno nie. Tutaj za czterysta pięćdziesiąt otwórzmy pięć.
Dobra, już chyba dobra pasta się skończyła. Mm, dobra, Hyper Bestia troszeczkę oddała. To jeszcze raz. Tak, oddała. To sprawdźmy, co nam więcej może zaoferować. Już kompletnie nic. Mm, serio? No bo StatTrak uratowały sytuację, tak? Dobra, nie rozumiem, ale okej. Nie, nie ma tak źle. czterdzieści złotych. Myślałem, że będzie tutaj jakieś trzysta na minus, a tu było czterdzieści. Więc może teraz odda. trzysta sześćdziesiąt. No nie, teraz to jest jeszcze gorzej niż było. To idę stąd, nie ma co. Jednego, jedną sztukę Asimowa otworzę. Tylko jedną. No nie, bardziej wolał kołaszka Asimowa. trzydzieści sześć, dobra, czyli troszeczkę zabrało. Tu mamy jeszcze jakieś skrzynki Mamma Mia. Dobra, Rokiego na pewno otworzę. Uuu, jakaś ruleteczka widzę. Jakiś tutaj automacik był do gier. Kasynko i te sprawy, to ja bardzo chętnie. Kałaszek, pokaż ile kosztujesz. sześćdziesiąt sześć. No to zabrałeś. Ale dam ci szansę jeszcze. Czarny Lotus, pokaż. Nie mam pojęcia tego skina, w ogóle nie widziałem, że sto dwadzieścia siedem. Czyli nie pokrył jeszcze tamtej straty poprzedniej. Mm, to nie pamiętam. Miałem takiego skina. czterdzieści siedem, dobra, czyli jednak nie jest za... Ale dawaj siódemeczki. Siódemki od razu, razy pięć. Nic mnie nie obchodzi. Będą szczęśliwe siódemki, zobaczycie. Mm, nie mam pojęcia, co tu jest. Łącznie. Jednak te P dwieście pięćdziesiąt było coś warte, tak jak podejrzewałem. Aczkolwiek nie na tyle, żeby odbić się. No nie, korteksy same? Naprawdę? Nie, no te siódemki muszą być wygrane kiedyś w końcu, ale musi oddać. Musi. Dobrze, jeszcze jest z czym grać. Mm, zabiera, zabiera i to strasznie. A, skrzynia została wyprzedana, zobaczcie. A ja pojedynczo mogę otworzyć? Też nie. Mhm, czyli wykorzystałem, tak? No nie, no. Jeżeli ktoś z was chciał to kupić i był w trakcie, to sorki. Nie chciałem. Nie chciałem wykupić wszystkich.
Cortex znowu. No nie, no, no tamtej skrzynce Cortexy i tej tak samo wypadają. Jeszcze za dziesięć złotych, no. Byś się wstydził. Nie, no dobra, idę stąd. Muszę to sprzedać, tego skina, bo go nawet nie chcę mieć w, w ekwipunku. Yy, T N T za dwieście. Wulkanik. Okej, bym chętnie przygarnął. Fajnie wygląda. Czy jesteś warty? dziewięćdziesiąt. No nie, no to zabrał ponad połowę. Mm, to też nie będzie warte. No tak, połowę wartości skrzynki, także tak jak myślałem. Szacowałem, że koło stówki. Hmm, w StatTraku by to mogło wypaść. O, dziękuję. O to chodziło właśnie, żeby troszeczkę się odbić. I to by było fajne w sumie. O, okej, też w StatTraku siadło, także też oddało. No dobra, to jeszcze raz. Dajesz, dajesz, czyli chcesz dać. Chcesz rozsadzić tutaj tą scenę, rozumiem. No ale tym to raczej nie, nie zrobimy tego. Dobra, ostatnia i uciekamy na inne skrzynki. To nie mam pojęcia, jak to szacować. Aha, bardzo taniutko, okej. Czyli to są takie... Nie, to tej nie chcę, to nic nie dawała. Yy, z operacji... Szczęśliwa dwójka. A, bo to była złota dwójka, dobra, czyli tutaj nie byłem, coś mi się pomyliło. Pokaż takie, może z takich właśnie to będzie to. To będą te złote strzały. trzysta trzydzieści złotych. Myślę, że to oddało. Tak. Już nie pamiętam ile dałem, ale widzę, że jest ładnie na plusie. siedemdziesiąt złotych. To już będzie ładnie na minusie. Tak to wygląda. sto czterdzieści, tak, no to ładnie. Teraz zobaczmy, jak się zaprezentujesz. No, może plusik jakiś minimalny. Nie, sto dziewięćdziesiąt siedem. To jednak nie, idę stąd. V I P. Pokaż takie V I P za sto osiemdziesiąt cztery. Hmm. Dobra, idę stąd od razu przy czymś takim. Idę stąd, idę, idę. Ducha mamy skrzynki. Daj pięć.
A w ogóle to jeszcze mamy skrzynki graczy, o których zapomniałem, ale to już chyba nie w tym odcinku. Możesz zrobić jakąś własną i napisać mi w komentarzu nazwę. A tymczasem P dwieście pięćdziesiąt za tysiąc trzysta złotych, kolejne. Kolejna broń za taką sumę. Czemu nie? Dziękuję bardzo. To ile ja tutaj mam w końcu? cztery dwieście. No to teraz ja <laughs> jestem już stratny. Nie, jestem na plus, czekajcie. Bo tu będę siedemdziesiąt, no to z dwie stówki na plusie jestem, okej. Chociaż coś czuję, że jak na upgradera bym poszedł, to będę ładnie w minus. Także sobie jeszcze coś tutaj bym chętnie otworzył. Tylko nie wiem co. Tak myślę, myślę, myślę. No i nie wiem jak na razie. Ale te skiny tamte, gdybym częściej na nie trafił, to wow. Dobra, Jokera dajcie mi. pięć od razu, bo to taniutkie skrzynki. Coś się ten C S G O Cases poprawił, tak jednym słowem. Bo do tej pory jakby się prześledzili moją statystykę, to bardzo często bywałem na znacznych minusach co odcinek. A tutaj faktycznie, faktycznie jestem chociaż na zero albo i oddaję, bo niekiedy można dużo, dużo wygrać, jak widzicie, tak przy mniejszych ilości skrzynek takie trafić po tysiąc trzysta dwa razy. To już jest coś w ogóle kozak. A tutaj ktoś na upgrade'zie zarobił. Hmm. Dobra, ale ta mi się podoba skrzynka. czterysta dziesięć za otwarcie. Wiecie co, ja bym ją szybko pokręcił jeszcze troszkę. Może odda jeszcze znowu coś fajnego. Ja pokręcę sobie chętnie. No teraz już chyba nie chcę dawać. Mhm, bardzo dużo zabiera, bardzo dużo. Jak pochwaliłem, tak teraz jak nie odda czegoś takiego konkretnego, to będę chyba jednak stratny. Łącznie na openingu. No bo zabiera przeokropnie. Przeokropnie zabiera. Tu jakby chociaż te rękawice oddało. Dobra, chyba będzie trzeba jeszcze pójść otworzyć e, szybko noże. I liczyć, że jakiś będzie złoty strzał pięćset dziesięć, czy chociaż na zero, ale daj tutaj. trzy osiemset za jedno kręcenie. trzy osiemset, rozumiecie to?
No i będzie minus trzy tysiące osiemset. dwa tysiące siedemset, tysiak w plecy przy jednym obrocie. Boli, boli. Yy, dobra, ale jeszcze raz spróbujmy. Do sześćdziesięciu się wyczyścimy. <clears throat> Tutaj by już oddało. Dobra, ciągle mamy sześćdziesiąt. Jest szóstka z przodu, więc lecę dalej. To nie odda. dwa i pół. dwa siedemset, żeby było, tak? Dobra, to trzy wezmę. Chyba to jest najgorsze, co mogłem zrobić. No nie, no strasznie zabiera. Taki jeden strzał fajny by był. Doppler taki by też mógł coś zwrócić. tysiąc sześćset, dobra, czyli już to się coraz gorzej robi. Czyli te założenia wszystkie przekroczyłem obecnie. Hmm, co tutaj zrobić? Dobra, tysiąc. Dobra, ostatnie pięć skrzynek tych. I tak to już jest dwudziesta minuta odcinka. Slotter tutaj raczej nie uratuje całej sytuacji. trzysta osiemdziesiąt dwa. Dobra, to tak zostawmy. Pokręćmy upgradera szybko. Dobra, takie to ja w ogóle to razy dziesięć tam, no cokolwiek. Nie, nie ma co się tutaj męczyć. Albo nie ma co przedłużać. Myślę, że zrobimy to w taki sposób. Sprzedamy wszystko za siedem tysięcy. Czyli jest teraz no niestety strata. Ale jakby się tam powstrzymać, to było fajne. Także ja wam dziękuję za to, że byliście. Pamiętajcie o kodzie promocyjnym. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.